Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię, jak zwykle tradycyjnie, horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku Barana, witam, zobaczmy, co Was czeka. No i jak zacznie się nowy rok oczywiście, tak więc zobaczmy, już patrzymy. Jeśli chodzi o pracę, siódemeczka buław, jeśli chodzi o kwestię emocji, giermek pucharowy i na zdrowie królowa mieczy. Tutaj jeśli chodzi o kwestię pracy, mamy siódemkę buław, karta rywalizacji, walki, zmagań. No ta końcówka roku tak naprawdę i za chwilę nowy rok będzie się jawił właściwie jako pewnego rodzaju walka. Może być to walka samego samej ze sobą lub walka, rywalizacja, po prostu jakieś miejsce. Tak nawet w tym czasie może być tak, że po prostu będą gdzieś tam przyjęcia, możecie odczuwać presję lub być po prostu zdenerwowani czy zdenerwowane. Tutaj wszystko zależy od waszej siły i determinacji niestety, od zaciętości i tego, jak jesteście w stanie zawalczyć o daną pracę. Jest to okres walki różnego rodzaju, tak więc trzeba się wziąć za siebie, tak, i zadziałać. Natomiast nie będzie łatwo i trzeba być tego świadomym czy świadomą. Jeśli chodzi o osoby tutaj, które mają pracę, także z jakiegoś powodu jawi się ta walka, tak, rywalizacja. Może otrzymacie jakieś wiadomości, może te ostatnie dni roku i początek roku będzie się jawić właśnie jako jakieś zmaganie. Tutaj uważamy na osoby trzecie, właśnie na współpracowników, na osoby, które mogą przeszkadzać, które mogą niestety zaburzać harmonię i po prostu musimy się nastawić na to, że nie będzie łatwo. Tak więc tutaj musicie się wykazać. Jeśli chodzi o uczucie, tak, macie giermka pucharowego. Giermek pucharowy oznacza adorację młodszych osób tak naprawdę. Tak więc jeżeli narzekaliście czy narzekałyście na brak jakby jakiegoś zainteresowania, no tutaj młodsze osoby będą kluczem, albo będą powiernikami, tak, albo będą osobami, w których możecie się zauroczyć lub owe właśnie młodsze postaci będą chciały zbliżyć się do Was tutaj w sposób subtelny, sympatyczny, miły. No i możecie otrzymywać różne fajne zaproszenia. Może dajcie się zaprosić właśnie na jakąś ciekawą zabawę. Tak więc tutaj bądźmy otwarci czy otwarte na to, co miłego może nas spotkać. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj kogoś, ten czas spędzicie albo w gronie właśnie najmłodszych, czyli tutaj aspekt właśnie młodych osób, dzieci, gdzieś tam będzie ten, co będzie spajać relacje, lub będziecie myśleć na przykład o tutaj poszerzeniu, powiększeniu rodziny. Tak czy owak ze strony partnera czy partnerki możecie oczekiwać bardzo miłych, ciepłych słów, no i akceptacji oraz właśnie sympatycznych gestów, więc będzie tutaj fajnie <clears throat> i bawcie się, bo to jest naprawdę bardzo miła karta.
Jeśli chodzi o zdrowie, no tutaj Królowa Mieczy. Królowa Mieczy mówi o tym, że tutaj jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, nie radziłabym szarżować mimo wszystko, bo jest to karta surowa, możecie otrzymać jakieś nieprzyjemne wiadomości lub dostać jakąś reprymendę, która gdzieś tam otrząśnie Was, jeśli chodzi właśnie o kwestie zdrowotne. Tutaj jest to surowa karta, też musicie uważać na układ nerwowy, na to, że może być tutaj rozpatrywany jakiś zabieg lub planowany, tak? Czy może oczywiście się dokonać. Natomiast jest to surowa karta, surowa ocena. Jeżeli będziecie w tym tygodniu jakimś trafem jednak u lekarza, pani doktor, szczególnie u kobiety jasnowłosej, to może Was spotkać właśnie jakaś nieprzyjemność z jej strony, ale chodzi tutaj o wiadomości, które będą zbyt bezpośrednio podane i mogą być dla Was tym samym właśnie no, nieprzyjazne. Natomiast uważamy na siebie tutaj, dbacie o układ oddechowy oczywiście, wszystkiego dobrego, oczywiście pozdrawiam do siego roku i zapraszam kolejne osoby tutaj, będę przedstawiać kolejny horoskop, osoby spod znaku byka. Witam Was serdecznie z tej strony wróżka Apolonia. No i zapraszam Was na horoskop na następny tydzień. To już będzie taki przełom, tak, starego roku i nowego. Zobaczmy, co się będzie działo w związku z tym. Tak więc już patrzymy na pracę król denarów, na emocje królowa pucharów, no i na zdrowie kochankowie. Jeśli chodzi o kwestie tutaj związane z pracą, król denarowy oznacza, przedstawia w tym tarocie akurat mężczyznę jasnowłosego blondyna, który może Was albo przyjąć do pracy, albo pomóc Wam skutecznie ją znaleźć. I ta postać po prostu odegra, czy może odegrać właśnie ważną rolę. Jest to raczej karta powodzenia finansowego i sytuacyjnego, tak więc ktoś zamożny, wyżej postawiony jest tutaj jakby kimś, kto może Was wesprzeć i na kim warto się właśnie oprzeć wbrew pozorom, bo tutaj możecie zyskać i ta praca może być nie tylko pracą dochodową, ale też i długofalową, więc tutaj możecie liczyć na coś konkretnego. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, ten tydzień raczej nie powinien być jakiś trudny czy konfliktowy. To także z jakiegoś powodu może odegrać rolę właśnie blondyn czy ciemny blondyn, mężczyzna wyżej postawiony, może być to osoba z waszego konkretnego środowiska pracy lub spoza, kto po prostu przedstawi Wam jakiś projekt, pomysł. No i może warto się tutaj zastanowić, bowiem coś dobrego, nowego idzie do Was. Jeśli chodzi o kwestie emocjonalne, tutaj macie królową pucharów. Królowa pucharów wskazuje na pomoc ciepłej, miłej, serdecznej kobiety. Może posiadać dziecko. Generalnie taka postać może właśnie odegrać rolę jako pomocnik, tak, w poszukiwaniu na przykład miłości, Lub możecie się w takiej osobie zadłużyć. Tutaj wiele pięknych emocji, romantycznych gestów i ogólnie sympatycznej atmosfery, więc warto może się otworzyć, szczególnie jeżeli idzie nowy rok, to tutaj możecie w miłym towarzystwie spędzić ten czas. A więc zastanówcie się oczywiście. A dla osób, które mają tutaj kogoś, Królowa Pucharów oznacza też macierzyństwo, więc może być tak, że nawet w tym okresie będziecie we dwoje planować poszerzenie rodziny, które gdzieś tam może spoić Was jeszcze bardziej, dodać pięknej energii. A jeśli nie, to tutaj tak naprawdę idzie nowa idea, piękne emocje, to kobiety wyrażą pięknie właśnie te uczucia i jakaś propozycja się szykuje, która też może być zaskakującą, tak więc będzie to ciekawy tydzień. Jeśli chodzi o zdrowie, kochankowie. Kochankowie, jak wiemy, jest to taka karta trudnych wyborów i nawet w kwestii zdrowotnej tak może być, czyli może być jakiś dylemat, nie wiem, iść na tą terapię, nie iść, wybór między dwoma lekarzami, tak, dwoma opcjami, wziąć w ogóle te leki, czy też nie, to są dylematy, które zawsze gdzieś tam budzą pewne kontrowersje. Natomiast przy tej karcie cokolwiek robimy, musimy robić to kierując się mimo wszystko głosem serca, no jest to karta uczucia, tak, więc ona gdzieś tam ma tutaj duży wpływ, natomiast dylematy będą duże, musicie dużo zebrać informacji, by dokonać właściwego wyboru. Ogólnie zwróćcie uwagę na układ hormonalny, na kwestię układu moczowo-płciowego. Jest to czasem karta właśnie płodności, więc tutaj jeżeli na przykład chcielibyście powiększyć rodzinę i pytacie się, czy to jest dobry czas, tak, jak najbardziej. Natomiast generalnie tutaj zwróćcie uwagę właśnie na te trudne wybory, bo one mogą być z jednej strony fajną opcją, bo będzie w czym wybierać, ale z drugiej może hamować rozwój i zbyt długie zastanawianie się mimo wszystko będzie tutaj kwestią sporną. Tak więc trzymajcie się do siego roku. Ja przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku bliźniąt. Witam Was serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia. No i za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Zobaczmy, jaki będzie to dla Was tydzień, czego Wy możecie się konkretnie tutaj spodziewać i zobaczmy, co los nieść będzie Wam konkretnie na pracę, Królowa Denarów, na emocje magik, no i na zdrowie władczyni. Tak więc całkiem dobry układ. Myślę, że te wejście, przejście właściwie ze starego do nowego roku będzie całkiem ciekawe i owocne. Zaczynamy od pracy i pracę macie na karcie tutaj Królowej Denarów. Bardzo fajna karta. Dla osób, które gdzieś tam szukają tej pracy, powinny te osoby tutaj jednak gdzieś tam, nawet w tym okresie szukać pomocy, rozwiązań. Bowiem tutaj się pokazuje królowa denarów, tak? To jest postać kobiety jasnowłosej, która może pomóc lub przyjąć Was do pracy, kobiety interesu, z którą warto mieć układy, dlatego że tutaj możecie zyskać. Tak więc jeśli się postaracie, zachowacie pragmatyczną, konkretną postawę, możecie dostać coś, co będzie naprawdę dobre i konkretne właśnie na przyszłość. Tak więc tutaj powodzenie jak najbardziej, ale musicie podejść do tego bardzo w kalkulujący, chłodny i racjonalny sposób. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj pracę, także właściwie w tym tygodniu nic złego Was nie powinno spotkać. Królowa denarów to raczej właśnie wsparcie, to konkretne działanie. Tu jakieś mogą się pojawić też propozycje, nie tylko od osób z bliskiego otoczenia, ale i nawet spoza. Także osoba z jasnymi włosami, szczególnie kobieta, może być pomocną. Wasza pozycja w danym momencie jest niezachwiana, więc jakby kalkulujcie, co mówicie, co robicie, by ją utrzymać i może osiągnąć jakieś dodatkowe profity. Jeśli chodzi o uczucie, magik. Magik jest kartą fajną, bo jest kartą elokwencji, komunikacji, czarowania. No i właśnie, jeśli szukacie kogoś, no to tutaj możecie liczyć na to, że gdzieś tam może ktoś próbować Was oczarować słowem, gestem lub w inny sposób. Natomiast musicie uważać, by nie dać się zaczarować i omamić, bo niestety w kartach w skrajnych aspektach może oznaczać oszustwa i manipulacje. Tak samo Wy też możecie zbytnio czarować i nie do końca gdzieś tam być uczciwym czy uczciwymi, ale karta namawia do wszechstronnego podejścia, żonglowania znajomościami, dobrej komunikacji, wyciągania informacji, by wiedzieć, czy dana osoba jest właściwa dla Was. Tak więc żonglujemy, bawimy się. Tutaj na nudę naprawdę nie powinniście narzekać, ale pamiętamy, to Wy jesteście magikami swojego przeznaczenia. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, tu także może być troszeczkę takiego kuglarstwa w relacji. Czy możecie odczuwać, że partner, partnerka troszkę czaruje, coś zasłania lub nie do końca mówi prawdę, albo wy sami czy same gdzieś tam możecie unikać pewnych trudnych tematów. Natomiast ten czas raczej będzie dobrym czasem, bo to jest dobra komunikacja, spryt, elokwencja i zabawowość, która w tym czasie będzie Wam przyświecać, tak więc bawcie się dobrze, jakby bądźcie właśnie elokwentni. Jeżeli macie coś do wyrażenia w tym momencie, to zróbcie to w najlepszym dla Was korzystnym momencie, by właśnie wyciągnąć jakieś informacje. Tak więc tak to karta sprzyjająca. Jeśli chodzi o zdrowie władczyni, władczyni jest kartą ogólnie obfitości, tak więc dla na przykład kobiet, które gdzieś tutaj czasem pytacie, tak, czy Jest to dobry czas na zajście w ciążę, nie wiem, czy tutaj ten okres płodności jest jak najbardziej, tak? Dlatego, że władczyni właśnie oferuje tutaj tak jakby tą kwestię, czy jest to sprzyjająca ku temu karta, jeśli chodzi o macierzyństwo. Ona wskazuje też na to, że <laughs> możecie niestety w tym przełomie starego i nowego roku troszeczkę nie dbać o linię, co jest oczywiste, prawda, bo wiadomo, że w tym okresie no zawsze gdzieś tam sobie no jakby tutaj dogadzamy, kolokwialnie mówiąc. No i troszkę karta przed tym ostrzega, bo mogą być tutaj dolegliwości nie tylko związane z brzuchem, ale z wagą, nadwagą. Tutaj w ogóle zachwiania wagi mogą niestety gdzieś tam się przejawiać w skrajne strony tak naprawdę, czyli możemy się objadać lub skrajnie nie. Tutaj jedzenie gdzieś tam może być właśnie tym problematycznym aspektem. Natomiast karta jest ogólnie kartą siły, witalności, dobrych wiadomości, tak, rekonwalescencji i dobrych wiadomości właśnie przede wszystkim, więc jeśli tutaj gdzieś tam oczekujecie, to jak najbardziej. Dla kobiet na pewno jest to informacja, by zwrócić uwagę na sprawy kobiece, układ hormonalny ogólnie jako profilaktyka. Natomiast jest to bardzo dobra karta i ogólnie macie fajne karty na ten tydzień, więc tego się trzymamy. Wszystkiego dobrego do siego roku.